Piotr Haładaj, witam Państwa w Tygodniku Kulturalnik. Jak zwykle będą zapowiedzi wydarzeń kulturalnych. Zapraszam także do wysłuchania rozmowy, którą przeprowadziłem z prezesem dyskusyjnego klubu filmowego Rumcajs. Ale tradycyjnie już zaczynamy od przeglądu tego, co za nami.
Zróbcie wielki hałas!
Za nami Sylwester na Placu Biegańskiego. 31 grudnia w naszym mieście wystąpili Mezo, Kasia Wilk i Denzel. Wraz z wybiciem północy Częstochowa weszła w rok jubileuszowy, podczas którego będziemy świętować dwustulecie połączenia Częstochowy i Częstochówki w jeden organizm miejski.
3, 2, 1, jest! Mamy to!
W Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie można było zobaczyć spektakl W rytmie pomyłek kabaret muzyczny.
Jest to kabaret literacki, kabaret trochę bardziej wysublimowany, gdzie trochę się śmiejemy, trochę się wzruszamy. Przede wszystkim tutaj aktorem numer jeden jest muzyka, bo faktycznie 17 piosenek to jest dużo i wykonanie artystów częstochowskich, wszystkich praktycznie tych numerów jest po prostu wyjątkowe i chociażby dlatego i dla ich talentu warto przyjść.
Jest to spektakl muzyczny, energetyczny, z muzykami na żywo, odsłaniający kulisy teatru. Bardzo zabawny. Spektakl jest wspaniałą ucztą muzyczną, bo usłyszymy bardzo wiele bardzo różnorodnych utworów muzycznych, polskich utworów, polskich piosenek, zupełnie nowych, specjalnie przygotowanych przez Michała Walczaka aranżacjach.
Mamy bardzo dużo, dużo utworów, mamy chyba 17 czy 18 piosenek z bardzo różnych epok polskiej piosenki i no myślę, że to jest taka 50% spektaklu to jest muzyka. Mamy na scenie Przemka Pacana, Michała Rorata i Mikołaja Pospieszalskiego, czyli mamy kwartet. To jak na teatralne warunki jest dosyć duży skład, szczególnie patrząc na nasz teatr. Zwykle zrobiliśmy to w składach mniejszych. No, trzeba było znaleźć jakiś klucz do aranżów. Myślę, że się udało, ponieważ moim zdaniem brzmią spójnie i publiczność też fajnie reaguje na te nasze utwory. Tu nasi aktorzy znakomicie śpiewający też zrobili kawał kapitalnej roboty, bo myślę, że część z tych piosenek po prostu ja bym dzisiaj widział, że to powinny być oryginał.
Kto na spektaklu nie był, będzie miał jeszcze okazję. W rytmie pomyłek kabaret muzyczny na deskach Częstochowskiego Teatru pojawi się ponownie 14 i 15 lutego.
Orszak Trzech Króli, który przechodzi po ulicach Alei Najświętszej Maryi Panny, Ze swoim zwieńczeniem na Jasnej Górze jeszcze bardziej umocni nas w ziemskiej pielgrzymce z Jezusem.
6 stycznia ulicami miasta przeszedł tradycyjny Orszak Trzech Króli, który po mszy świętej celebrowanej przez arcybiskupa metropolitę Wacława Depo wyruszył z archikatedry częstochowskiej w kierunku Jasnej Góry. Tym razem będziemy rozmawiać o filmie. Jest z nami prezes dyskusyjnego klubu filmowego Rumcajs, pan Zbigniew Matyszczak.
Tak, dokładnie tak. Dzień dobry Państwu.
Znajdujemy się w klubie Politechnik, gdzie DKF Rumcajs znalazł swoje miejsce już w latach 70. Przypomnijmy, że nie tak dawno obchodzony był jubileusz.
Tak, jesteśmy nie tak dawno, jesteśmy w trakcie obchodzenia 70-lecia istnienia DKF Rumcajs. Być może, że jesteśmy najstarszym dyskusyjnym klubem filmowym w Polsce lub jednym z dwóch. Tutaj akurat trudno jest to ustalić i chyba nikt się nie kwapi zbytnio, żeby być tym pierwszym. Aczkolwiek może dla wielu jest to bardzo, bardzo istotne. 70 lat to jest rzeczywiście bardzo dużo. Przez ten czas to wszystko się zmieniało, bo było dawniej członków dyskusyjnego klubu filmowego rzeczywiście było bardzo wielu. Trudno było dostać się na seanse w tym akurat klubie, ale przybywało kin, w związku z tym rozwijała się kinematografia dosyć mocno i tych miejsc, gdzie można było oglądać filmy, ja już nie mówię teraz współcześnie, że mamy bardzo dużo różnych innych możliwości oglądania całkowicie nowych filmów, nowych produkcji, nie wychodząc z domu. Więc też pandemia wiele, że tak powiem, uczyniła, żeby nas właściwie izolować jakby od siebie, bo dyskusyjne kluby filmowe spełniały właśnie taką rolę i spełniają nadal, spełniają rolę właśnie takiej integracji spotkań i na pewno rozmów o tym, co było kiedyś bardzo wartościowego. Dlatego u nas jest taki cykl Filmów klasyki kina światowego i tutaj fantastyczną rolę wspaniałego opowiadacza anegdoty pełni Grzegorz Pieńkowski, który nam przygotowuje te filmy i oczywiście oglądamy je wspólnie. Ostatnim filmem z tej klasyki właśnie kina światowego był świetnie zrobiony film z Charlie Chaplinem, Światła Wielkiego Miasta. Rzecz fascynująca, bo właściwie to kino nieme, ale to jest takie kino, że słowa są zbędne. Widzimy to, co jest istotne.
Choć bardzo odległe w czasie.
Choć bardzo odległe w czasie, ale nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o zachowania, postępowanie ludzi, czy mentalność, a może nawet jest troszkę gorzej niż było. Te wartości się bardzo dewaluują.
Nie zmienia się też to, że w DKF-ie można oglądać filmy, które skłaniają do dyskusji, czy wręcz są punktem wyjścia do rozmów na ważne tematy społeczne, polityczne, czy dotyczące po prostu kondycji człowieka.
Tak, bo mamy bardzo dużo filmów, to znaczy każdy z twórców, bez względu na to, czym się zajmuje, czy to będzie film, teatr, czy to będzie poezja, czy to będą książki, czy sztuki wizualne, one się odnoszą jakby do naszych problemów, do tego, co twórca przeżywa, z czym nie może się zgodzić lub znajduje rozwiązanie, pokazując to właśnie w filmie. I tutaj mamy też różne takie wieczory z filmem, bo oprócz właśnie tych wieczorów z klasyką kina światowego, oprócz tych filmów, które chcemy jakby zobaczyć, a nie bardzo jest możliwość, bo akurat nie są grane w kinach lub nie były grane w kinach w ogóle, mamy również dokumenty, czyli spotkanie, większość to są filmy dokumentalne dotyczące Częstochowy, tak jak ostatnio mamy sporo filmów, no, które tutaj przygotował nam kolega z DKF-u Krzysztof Kasprzak.
Nie tak dawno premiera filmu Częstochowa 1945-1950, która przyciągnęła rzeszę widzów, sala była pełna.
Tak. Sala była pełna i szykuje nam się kolejny film, również historyczny o Częstochowie na 17 stycznia, tak mamy zaplanowane.
Mówimy o DKF-ie, ale pan podejmuje różne inicjatywy. Przecież nie tak dawno rozmawialiśmy w konduktorowni a propos wystawy malarskiej, ale jeśli jesteśmy przy filmie, bo dzisiaj film jest w centrum naszej uwagi, to także festiwal jednego filmu.
Festiwal jednego filmu, tak jak i bardzo różne wcześniejsze projekty, one są skierowane do nas jako społeczeństwa, żeby, nie wiem, uzmysłowić czy przekonać, jak bardzo ważną rolę pełnią relacje, nasze relacje z innymi i jak ta umiejętność budowania tych pozytywnych relacji wpływa na nasze życie, na nasze życie rodzinne, na nasze życie społeczne, zawodowe i funkcjonowanie właśnie społeczeństwa. To była idea, tego typu idea właśnie przyświecała powstaniu festiwalu jednego filmu. Chcieliśmy poprzez film, poprzez właśnie tego typu sztukę dotrzeć do tych, którzy decydują o jakości życia dzieci. Bo to jest bardzo ważne. Dzieci traktowane są przedmiotowo, nie dlatego, że taka jest zasada, tylko dlatego, że tak się po prostu utarło, że mówiło się właśnie, że dzieci i ryby głosu nie mają. I dzieciaki właściwie mają spełniać po prostu oczekiwania dorosłych. Dla nich jest to wygodne, bo właśnie te nakazy, zakazy, różnego typu nagrody bądź kary i to nie jest zgodne z tym, czym powinniśmy się kierować. Także Festiwal Jednego Filmu powstawał po bardzo różnych wcześniejszych wydarzeniach, czyli konferencjach poświęconych depresji wśród najmłodszych, przemocy wobec dzieci, ale również były inne projekty Waszymi oczami poznajemy świat, czy Zauważ mnie, bo właśnie to zauważ mnie, to jest to zauważ mnie, ja też jestem człowiekiem. Traktujcie mnie tak samo. Ja mam mniejsze doświadczenie, bo ja się uczę, ale dzieci uczą się poprzez właśnie te doświadczenia, obserwowanie tego, co robią dorośli. I no, trudno mieć pretensje do dzieciaków, że zachowują się tak czy inaczej, jeśli oni uczą się właśnie obserwując dorosłych. I po to są właśnie te filmy, żeby mówić o relacjach, co możemy zmienić, co możemy zrobić, bo często ta przemoc, krzywdzenie najbliższych to jest nieświadoma, bo tak postępowali wcześniej nasi rodzice i I tak postępujemy my, obserwując rodziców. Więc cóż, ta umiejętność budowania pozytywnych relacji jest tym celem, który nam przyświeca, żeby to zmienić.
Zmiany stosunków wewnątrz rodziny, bo często mówimy o stosunkach społecznych, że te relacje należy zmieniać, ale w sumie mało się mówi o tym, co jest podstawową komórką, czyli rodzinie. Z niej wszystko wypływa. A film jest takim dziełem bardzo pojemnym, bardziej pojemnym niż obraz. Można powiedzieć, że film i książka zmieszczą dużo treści, bo żeby coś zmienić, to trzeba wiele treści przekazać. Bardzo dziękuję za rozmowę. Na pewno będziemy wracać do tych tematów i nieraz jeszcze spotkamy się, żeby jakiś wątek, który dzisiaj tylko zarysowaliśmy, omówić szerzej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję i tak jak pan zauważył, film jest o wiele lepszym sposobem na zmiany niż wszelkiego typu konferencje, szkolenia, gadanie, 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 emocje.
Czyli zmieniajmy świat poprzez film. Tango Sławomira Mrożka w reżyserii Jarosława Tumidajskiego znowu będzie grane na deskach teatru imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie. Na scenie ponownie wystąpią Mariusz Urbaniec, Kamila Bartkowiak, Małgorzata Marciniak, Michał Kula, Waldemar Cudzik, Agata Ochota-Hutyra i Adam Hutyra. Sztuka będzie wystawiana codziennie przez 4 dni, począwszy od 8 stycznia, a także 13 i 14 stycznia. Ciekawe propozycje ma dla Państwa kino studyjne OKF Iluzja. Z pewnością godny uwagi jest francuski komediodramat pod tytułem Wysokie i niskie tony. Film otrzymał nagrodę publiczności na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w San Sebastian i jest nominowany w wielu kategoriach do prestiżowych francuskich Cezarów. Inną propozycją jest natomiast meksykańsko-amerykańska koprodukcja Dreams, melodramat określany przez krytyków jako poruszający, prowokujący oraz naładowany zmysłowym napięciem. Można także skorzystać z bogatej oferty wydarzeń, które będą miały miejsce w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater w Częstochowie. 12 stycznia będą się tam odbywać warsztaty tańców bal folkowych i ludowych prowadzonych przez zespół Celtomania. Zaś 13 stycznia odbędą się tam warsztaty literackie Klubu Złota Jesień. Dzień później w tym miejscu odbędzie się także spotkanie seniorów Klubu Pstryk. To tyle w tym programie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.